WyPad! To może być tak, że to jest ostatni pokojowy protest. To może być tak, że już nie będzie można w ogóle się gromadzić, że już nie będziemy się rejestrować i że już nie będzie sympatycznie. Więc szykujcie się na to, bo po to się spotkaliśmy, żeby to dzisiaj wam też powiedzieć, że ja jestem na to gotowa, my jesteśmy na to gotowi. Mam nadzieję, że wy też. WyPad!
W ostatnim tygodniu jakoś krążył taki filmik z naszym panem tutaj zasiadającym w pałacu, który przypominał jego słowa z kampanii poprzedniej, gdzie to opowiadał, jakim to będzie prezydentem dla wszystkich oczywiście, ale oprócz tego wspominał o tym, że uprzednie rządy nie wysłuchiwały ludzi, ignorowały podpisy obywateli pod różnymi projektami, że władza, prezydent w ogóle nie rozmawiała z obywatelami. I tak sobie pomyślałam, jak pewnie wy wszyscy teraz w tym momencie, what the fuck? <laughs> O czym ty w ogóle opowiadasz? Czy to była projekcja tego, co zamierzasz zrobić? W tym miejscu byliśmy wielokrotnie. Byliśmy tutaj bronić sądów, byliśmy tutaj tydzień temu bodajże, kiedy młodzież, na którą pan prezydent obecnie szczuje, chciała odtańczyć kilka tańców, potem była łapana w uliczkach tutaj, kiedy się rozchodzili. 2 lata temu tutaj niedaleko w tym miejscu również uszkodzono mi kręgosłup. Kilka, nie wiemy ile samobójstw jest popełnianych z powodu tego szczucia na ludzi LGBT. Nie wiemy ile osób wyjeżdża z tego kraju młodych, po prostu z utraconymi złudzeniami na to, że tutaj normalnie można żyć. Nie wiemy, co będzie za tydzień. Spodziewamy się tego, że tak jak Marta mówiła, że te wybory nie będą specjalnie uczciwe. Nie wiemy, co się później wydarzy, nie wiemy, jakie scenariusze szykują nam rządzący. W tym momencie mamy jednak komunikat zdecydowany do wypowiedzenia w bardzo tych krótkich słowach wypisanych na wszystkich tych banerach, który brzmi po prostu WyPad. Nie ma innych słów, które można w tym momencie już do nich kierować. Przypomnę jeszcze, że oprócz tych wszystkich problemów, którymi żyją głównie wiadomości TVP, my, ludzie zwykli, żyjemy czymś innym. To znaczy my tracimy w tym momencie pracę, nie mamy z czego zapłacić czynszu, nie mamy z czego płacić ZUS-u w przypadku, kiedy my posiadamy jakieś firmy. Nasze dzieci od kilku miesięcy nie chodzą do szkoły i nie wiemy jeszcze, ile za to psychicznie zapłacą, plus nauczyciele, którzy muszą wykonywać jakąś dodatkową, niesamowitą robotę, żeby w ogóle to wszystko ogarnąć. Jesteśmy po prostu w sytuacji niezwykle ekstremalnej, specjalnej, tymczasem ci ludzie zajmują się kolejnymi aferami, nabijaniem kabzy żony, kolegi, brata, instruktora, szwagra. My jesteśmy pozostawieni ze swoimi problemami sami. Tarcza, którą tworzą, wprowadza na przykład pod przykryciem rozwiązań, niezwykłych rozwiązań na okoliczność pandemii takie zapisy jak więzienia za aborcję, co odkryłyśmy niedawno i co pewnie będzie powodem tego, że być może w poniedziałek pojawimy się tutaj ponownie.
W jakimś kolejnym zrywie kobiet, żeby tutaj po raz kolejny powiedzieć, że się na to nie zgadzamy, bo prezydent w tym momencie może to już tylko podpisać i utwierdzić. Moja przemowa jest chaotyczna, czasy są chaotyczne, musimy się przygotować na coś pewnie jeszcze gorszego. Dobrze, że wyszliśmy w takiej liczbie, w jakiej wyszliśmy dzisiaj, bo prawdopodobnie za tydzień będziemy już nie w legalnych zgromadzeniach uczestniczyć i może jest to ostatni po prostu protest pokojowy.
WyPad!
Ten człowiek, Andrzej Duda, musi opuścić ten pałac. Ten człowiek musi stanąć przed niezawisłym sądem, wyjaśnić swoją działalność, powiązania i motywację. Niektórzy nazywają go idiotą. Ja go nigdy tak nie nazwę, bo nie chcę mu pomagać. On tak przed sądem będzie się bronił. Będzie mówił, byłem niemądry. Ale to nieprawda. On doskonale wie, co robi, wie, jakiej zbrodni dokonuje. Jest nieodpowiedzialny. Skrajnie nieodpowiedzialny. To prawda. Jest nieodpowiedzialny, gdy próbuje rozpętać obrzydliwą nagonkę przeciw Polkom i Polakom o innych preferencjach seksualnych. Jest nieodpowiedzialny, gdy gwałci wartości zachodnie, gdy wyrywa nas ze wspólnoty Zachodu. Jest nieodpowiedzialny, gdy w porozumieniu z chińskim reżimem forsuje projekty, które pozwolą temu reżimowi bombardować naszą gospodarkę swoimi produktami. PiS udaje, że jest antykomunistyczny, ale pisowski prezydent współpracuje z dygnitarzami Komunistycznej Partii Chin. Teraz pojedzie do Ameryki, będzie udawać przyjaciela USA, pojedzie do Donalda Trumpa. Ale tak się składa, że właśnie doradca Trumpa Jim Bolton ujawnił, że Trump płaszczy się przed chińskim dyktatorem Xi Jinpingiem tak samo jak Duda. PiS udaje też, że jest antyrosyjski, ale rządzi z łaski Putina, co wiemy już na pewno dzięki nowym zeznaniom Marka Falenty, jednego z głównych organizatorów słynnej afery taśmowej. Tę aferę trzeba wyjaśnić. Tak samo trzeba wyjaśnić związki Andrzeja Dudy z reżimem Chin. Związki polityczne, polityczno-biznesowe, nawet rodzinne. Już jeden człowiek uwikłany w sieć tych związków zginął tragiczną śmiercią. Panie prezydencie, może pan wyjdzie do nas i powie nam pan, dlaczego nie żyje rektor Politechniki Opolskiej Marek Tukiendorf. Te związki doprowadziły Andrzeja Dudę do zdrady polskich interesów. Nie lubimy słowa zdrada. To słowo było nadużywane w polskiej polityce.
Nie lubimy tego słowa, bo jesteśmy racjonalni, bo dobrze życzymy bliźnim, bo chcemy myśleć o nich raczej lepiej niż gorzej. Ale jeżeli mamy obronić Polskę, Unię Europejską i Zachód, musimy nazywać rzeczy po imieniu.
WyPad!
Mamy dość, jako związkowcy ze Związkowej Alternatywy, mamy dość ministrów Prawa i Sprawiedliwości, mamy dość waszych posłów, mamy dość prezesa Jarosława Kaczyńskiego, mamy dość prezesów spółek Skarbu Państwa i panie prezydencie też mamy dość! Dzisiaj słyszałem, że pan prezydent Andrzej Duda mówił, że mamy świetną sytuację na rynku pracy. Że to praca szuka pracownika, a nie pracownik pracy. Być może niedługo to pan będzie musiał sobie pracy szukać. Pan prezydent bardzo często też mówi, że za rządów PiSu, że za jego rządów radykalnie spadło w Polsce ubóstwo, że nie ma już ubóstwa dzieci. Panie prezydencie, niech pan zejdzie na ziemię, niech pan zejdzie z kosmosu. Ubóstwo w Polsce z dnia na dzień rośnie, bezrobocie rośnie i nawet w 2018 roku, kiedy była świetna koniunktura, ubóstwo dzieci wzrosło o ponad 25%. Wstyd! Mamy dość niszczenia praw pracowniczych. Mamy dość tego, co się dzieje w polskich liniach lotniczych LOT. Linie lotnicze LOT polskie przeżyły drugą wojnę światową. Cały PRL przeżyły reformy Balcerowicza, Tuska i Millera. Natomiast dzisiaj boimy się, że nie przetrwają Sasina, Horały, Milczarskiego, Dudy i Morawieckiego. Będziemy bronić polskich linii lotniczych LOT. Mówili niedawno, że Poczta Polska to jest też ich narodowa firma, bez niej demokracji nie ma. A dzisiaj grożą zwolnieniami pracownikom poczty, grożą obniżkami płac. Dzisiaj, kiedy pracownicy Agencji Żeglugi Powietrznej mówią, że ich płace są obniżane, a prezesom nagrody rosną, zakazuje się im strajku. Strajk to nasze prawo konstytucyjne. Nie oddamy naszych praw! Panie prezydencie, jest też nam wstyd jako postępowym związkom zawodowym, że ma pan taką przystawkę, która się nazywa NSZZ Solidarność. Jest nam wstyd tak za Andrzeja Dudę, jak i za Piotra Dudę. Wstyd! Związki zawodowe nie powinny być homofobiczne, ksenofobiczne. Wszyscy ludzie są równi. Nie zgadzamy się na jakiekolwiek formy dyskryminacji. Nie zgadzamy się na mowę nienawiści tej władzy. My jako postępowy ruch związkowy życzymy wam opuszczenia tego pałacu, opuszczenia ministerstw. Zniknijcie, przestańcie nas krzywdzić. A jak będziecie chcieli z nami wojny, to my do tej wojny przystąpimy.
WyPad!
Czy słyszeliście w debacie prezydenckiej jakieś pytanie, które dotyczyło edukacji?
Nie, to nie jest ważne przecież w ogóle.
Było jedno związane pośrednio ze szkołą. Czy dzieci w szkole powinny mieć możliwość przygotowania do pierwszej komunii? To było pytanie ułożone pod jeszcze urzędującego w tym pałacu prezydenta.
To jest jedyna rzecz, która go interesuje w polskiej edukacji. Czy Kościół katolicki będzie miał wystarczająco duży wpływ na nasze dzieci? Nie interesują go nierówności edukacyjne, nie interesują go zarobki nauczycielek i nauczycieli, którzy od kilku lat walczą o to, żeby zarabiać godnie. To go nie interesuje. Podobnie jak nie interesuje ministra edukacji to, co się dzieje z dziećmi w czasie edukacji zdalnej. W samej Warszawie mieliśmy 600 dzieci, z którymi nie mieliśmy żadnego kontaktu, które po prostu zniknęły. To jest hańba polskiego rządu. Pan minister na pytanie o to, czy zna skalę zjawiska tych dzieci, które nie nawiązały kontaktu ze szkołą, czy wie, co się z nimi dzieje, czy martwi się o to, że być może doświadczają przemocy, że być może w ich domach dzieje się coś złego, że być może są głodne, że być może są bite. Powiedział, że nie zna skali tego zjawiska i to go nie interesuje, bo zapewne są to dzieci, które do tej pory nie garnęły się do nauki, więc niech szukają ich dyrektorzy. To powiedział minister edukacji. A nasz prezydent Duda w 2017 roku w styczniu podpisał ustawę Prawo oświatowe, która zdemolowała polską edukację. Zdemolowała nie tylko edukację, zdemolowała to, co dzieje się z naszymi dziećmi. Ta ustawa, oprócz tego, o czym wszyscy wiemy, wycofała edukację antydyskryminacyjną ze szkół. Ale ten prezydent idzie dalej. On nie tylko wycofuje edukację antydyskryminacyjną, on wprost nawołuje do dyskryminacji, bo tym jest karta rodziny, którą prezydent podpisał. Tam napisane jest wprost. W szkole nie ma być żadnych elementów związanych z LGBT. Czyli co? Nasze dzieci mają nie zakładać tęczowych skarpetek, nasze dzieci mają wstydzić się swojej orientacji, nasze dzieci w szkołach mają być narażone na przemoc. Tego chce ten prezydent?
Tak.
Tak.
Tak, no oni nienawidzą ludzi.
Czy my tego chcemy?
Nie.
Mamy dość tego prezydenta. Mamy tydzień na to, żeby się zmobilizować i wyrzucić go stąd. Wypad!
Wypad!
Państwo prawa to również administracja. Administracja publiczna działająca na podstawie prawa i w granicach prawa. Administracja wolna od politycznych manipulacji. Administracja profesjonalna. Pierwszym celem Prawa i Sprawiedliwości była służba cywilna, jądro polskiej administracji. W grudniu 2015 roku, w niecały miesiąc po powołaniu rządu Beaty Szydło, wniesiono do Sejmu i przepchnięto w nocy między świętami a Sylwestrem zmianę ustawy o służbie cywilnej, pozwalając na zatrudnianie na kierowniczych stanowiskach w administracji osób bez kwalifikacji, ba, nawet bez wykształcenia. Zlikwidowano konkursowy tryb powoływania dyrektorów w oparciu o kryteria profesjonalne.
Na podstawie tego jednego aktu prawnego tysiące ludzi na dyrektorskich stanowiskach, ludzi na podstawie kompetencji których sprawnie funkcjonowało państwo polskie, jednego dnia straciło swoje umowy o pracę, zostały rozwiązane, zostali zmuszeni do ubiegania się o ponowne ich nawiązanie. Szeroko otwarto drzwi niedouczonym asystentom farmaceutycznym. Pamiętamy tą armię Misiewiczów, którym od tej chwili musieli salutować generałowie Wojska Polskiego, kłaniać się w pas urzędnicy.
Hańba!
Tą ustawę podpisał Andrzej Duda. Hańba! Hańba! Dlaczego o tym mówię dzisiaj? Tak jak powiedziała Klementyna Suchanow, przepisy ustaw o tarczach wpisano wiele ukrytych przed nami wszystkimi przepisów, które nie służą zwalczaniu kryzysu. W ustawie o tarczy drugiej i w ustawie o tarczy czwartej rząd przyznał sobie uprawnienie do masowych zwolnień w administracji. Już nie tylko w służbie cywilnej, ale w dziesiątkach, setkach urzędów i instytucji, często bardzo, bardzo odległych od polityki. W administracji sądów, w administracji wojska, w administracji Najwyższej Izby Kontroli, w administracji szczebla powiatowego i wojewódzkiego, często biednej administracji, bo ta bogata administracja, gdzie się dobrze zarabia, to przede wszystkim administracja warszawska. Bo rząd potrzebuje za wszelką cenę oszczędności i plan tych oszczędności, plan zwolnień zapewne poznamy zaraz po wyborach. Bo rząd nie naszym kosztem, nie naszym kosztem.
Nie naszym kosztem! Nie naszym kosztem! Nie naszym kosztem! Nie naszym kosztem!
Ten koszt to nie tylko utrata pracy przez dziesiątki tysięcy ludzi, którzy stoją dzisiaj przed widmem zwolnień, a który poświęcili administracji i Polsce całe lata. To także erozja polskiego państwa, to także obniżenie jakości usług publicznych. Służba cywilna, w której pracuje 120 tysięcy ludzi, to jest aparat administracji, który powinien służyć każdemu rządowi, czy jest z lewicy, czy z prawicy, czy jest konserwatywny, czy liberalny.
Zrobimy porządek!
I każdemu obywatelowi, czy jest H, czy L, czy G, czy B, czy T, czy katolik, czy prawosławny, każdemu jednakowo.
Dlatego mówimy wypad! Wypad!
Dlatego mówimy wypad.
Wypad!
Dlatego
WyPad! WyPad!
wiemy, co robić. Wiemy, jak przywrócić służbę cywilną. Wiemy, jak poprawiać jakość administracji. Nie poprzez masowe zwolnienia, ale poprzez poprawę jakości zarządzania. Są wzorce, które zniszczono. Wdrożymy je, ale wypad!
Wszystko to naprawimy, wszystko to naprawimy, ale wypad! WyPad!
Od dłuższego czasu, jeśli po prostu nie od 89 roku, coś z naszym społeczeństwem jest nie w porządku. Możemy się zastanawiać, jaka demokracja, jaka wolność i wolność do czego. Nie możemy myśleć o tych pięcioletnich rządach prawicy jako o czymś samoistnym, że się przytrafiło i nie wiemy dlaczego. Żądając zmiany rządu, musimy żądać ogólnej zmiany. Musimy patrzeć wstecz na te wszystkie niehumanitarne aspekty transformacji ustrojowej i polityki społeczno-gospodarczej III Rzeczypospolitej. Mamy dość, po prostu dość tego, jak ta władza, i mówiąc władza, mam na myśli zarówno rządzącą prawicę, jak i liberalną opozycję, prowadzi grę polityczną kosztem naszych praw i jak cynicznie wykorzystuje nasze realne potrzeby do podniesienia sobie sondaży. Mamy dość tego, że jak trzeba, to atakuje demokrację liberalną, konstytucję i Unię Europejską, a potem wyciera sobie nimi mordę. Co to w ogóle jest konstytucja? Zgniłe jajo, tym jest konstytucja, tym są wasze prawa i tym jest wasza polityka. Mamy dość nie tyle co Prawa i Sprawiedliwości, ale całego skostniałego układu, który nie pozwala nam oddychać. Choć tu warto zaznaczyć, że obecny rezydent Pałacu Prezydenckiego jest jakimś groteskowym, miejmy nadzieję, domknięciem tego wszystkiego. I mówię to trochę jako aktywista antyfaszystowski, ale też trochę, jeśli w ogóle mogę, jako po prostu homoseksualny 21-latek, który tu studiuje, który tu mieszka i który chce tu żyć. Dlatego proste przesłanie, takie od serca, do wszystkich etatowych polityków, ministrów, biznesmenów, premiera, prezesa, opozycji, wszystkich byłych i obecnych agentów obojętności i pogardy, a w szczególności prezydenta, wypierdalać.
WyPad!
Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Niemczyk i przepraszam za to incognito, ale pomyślałem sobie, że nie chciałbym, żeby pan Kamiński z wąsikiem za łatwo mnie rozpoznali, więc tak się... Jako oficer Urzędu Ochrony Państwa jakiś czas temu przysięgałem na wierność Konstytucji. Chciałbym powiedzieć, że taką samą przysięgę, ale prawie identyczną, składają funkcjonariusze policji, którzy tutaj nas otaczają. Stoją w granatowych mundurkach z orłem na głowie. Panie i panowie, no składaliście przysięgę na wierność Konstytucji. Nie powinniście nas tu otaczać, powinniście być z nami. Powinniście być z nami. Ja wiem, że dostaliście podwyżkę po 1000 złotych, ale czy wiecie, jakie podwyżki dostali lekarze i pielęgniarki albo nauczyciele? Żadnych. I mam do was pytanie, czy jak za 10 dni, za tydzień władza wprowadzi stan wyjątkowy, to gdzie będziecie? Będziecie tu z nami? Czy będziecie nas pałować, traktować gazem?
Ultradźwiękami, wszystkimi tymi urządzeniami, które w tej chwili rząd na gwałt kupuje. A teraz jeszcze jedna sprawa. To też jest do was pytanie. Dlaczego rośnie liczba zabójstw? Od 2015 roku wzrosła liczba zabójstw o połowę. Dlaczego rośnie liczba napadów? Dlaczego rośnie przemoc w szkole? Dlaczego rośnie przemoc domowa? Dlatego, że się szczuje obywateli na siebie nawzajem, a opowiada się bzdury o imigrantach, Ukraińcach, muzułmanach, o osobach LGBT. Efekt jest taki, że ta agresja przenosi się na zwykłe rodziny. Nie zapominajcie, że historia lubi rozliczać. Może w dłuższym, może w krótszym odcinku czasu, ale będzie rozliczać. Dziękuję bardzo.
WyPad! Większość z nas już nie jest aktywistami i aktywistkami. Ja jestem wojowniczką, jestem jedną z generałek, bo to jest wojna. Za tydzień mamy bitwę. Co potem? Zobaczymy. Ale bądźcie gotowi, bo to już dawno przestało być zwykłe demonstrowanie. Bądźcie gotowi na to, że PiS zrobi wszystko, bo wie, że te wybory albo sfałszuje, albo przegra. Będą siedzieć! Będą siedzieć! Będą siedzieć! Andrzej Duda będzie miał też pod górę dlatego, że jest uosobieniem tego czegoś, tej władzy, tych miernot, tej niekompetencji, tej głupoty i tej nienawiści. Więc idźmy się bić o tę Polskę za tydzień, bo my już mamy tylko Polskę do stracenia i bądźmy gotowi się bić o nią dalej. Dziękuję bardzo. WyPad z korupcją, aferami, głupotą i przemocą rządzących. Z traktowaniem obywatelek i obywateli jak śmieci. Ze zwolnieniami pracownicze, cięciami pensji, niszczeniem kodeksu pracy. Partyjnych nominatów ze spółek Skarbu Państwa. Z zastraszaniem obywateli i związków zawodowych. Z lekceważeniem nauczycielek, lekarek, pracowniczek socjalnych i wymiaru sprawiedliwości. Z sianiem hejtu wobec osób LGBT. Z pomiataniem osobami z niepełnosprawnościami. Z tą partią! Z tym prezydentem! Z tym rządem! WyPad!